Ja zawsze kochałam buty. Wiele lat temu zaczynaliśmy współpracę z Maffashion, z Jessicą Mercedes. My byliśmy jednym z pierwszych sklepów internetowych, o ile nie pierwszym sklepem internetowym w Polsce. Ja nie pochodzę z majętnej rodziny. Miałam internet tylko od 23 do 1 w nocy, dwie godziny dziennie. Więc tak czekałam sobie do tej 23. Odpaliłam Allegro, zaczęłam czytać, jak to wszystko działa. Potem przez następny tydzień szukałam aparatu, żeby kupić. Uczyłam się, jak robić zdjęcia. No i z Pawłem zrobiliśmy te nasze pierwsze zdjęcia, były robione na moich nogach. Poznałam pana Miłka. No i to była tak zwana miłość od pierwszego wejrzenia. Też zawsze mi mówił, pamiętaj, najważniejsze, żebyś miała stałe pobory, stałą pracę, to jest bardzo ważne. No i jeżeli masz to gdzieś ukształtowane w głowie i przez całe życie ktoś ci tak mówi, że ważne jest to, żeby mieć ten stały dochód, poza tym to było moje wielkie marzenie być wykładowcą, to miałam taki, tak stałam na rozdrożu. Wolę coś zrobić szybko i potem żałować, że zrobiłam, niż myśleć długo, czy zrobić, czy nie zrobić.
Jeżeli chcesz dostawać informacje o nowych filmach, kliknij subskrybuj, a następnie dzwoneczek. To pozwoli nam zwiększyć zasięgi, a jeśli spodoba Ci się film, to liczymy na lajka i komentarz pod rozmową. Angelika Wielgus-Lach, zapraszam na program Kulisy Sukcesu. Zostawiła pracę w szkole i na uczelni na rzecz uruchomienia własnego biznesu. Od swojej mamy pożyczyła 3000 zł na otworzenie własnego sklepu internetowego. Rocznie sprzedają około 1 250 000 par butów, a jej biznes jest warty ponad 30 milionów złotych. Zapraszam do wysłuchania rozmowy z Dominiką Żak, właścicielką firmy DeeZee. Kolejna ciekawa historia na naszym kanale. Na początku nie miałaś 3000 złotych, żeby otworzyć swój sklep internetowy. Pożyczyłaś te pieniądze od mamy.
No, na początku było trochę ciężej niż pewnie teraz z jednej strony, no bo to było wszystko taka jedna wielka niewiadoma. Nie mogłam sobie wygooglować po prostu, jak założyć sklep internetowy, bo takich informacji nie było. My byliśmy jednym z pierwszych sklepów internetowych, o ile nie pierwszym sklepem internetowym w Polsce. Więc to wszystko się tak robiło mocno na czuja. I co jest ważne, u mnie w rodzinie w ogóle nie ma takiego biznesu. To nie jest tak, że nauczyłam się interesów robić od mamy czy taty. Po prostu jestem takim samoukiem i do wszystkiego doszłam sama i poświęciłam naprawdę dużo czasu na to, żeby to wszystko w jakiś sposób się tego wszystkiego nauczyć. No i właśnie co jest ważne, ja nie pochodzę z majętnej rodziny. Moja mama była wykładowcą na uczelni, tato pracował w urzędzie miasta, więc nie do końca stać ich było na to, żeby mnie wspierać i te moje marzenia o biznesie. Także w pewnym momencie, gdy już wiedziałam, że będę potrzebowała pieniążki na rozkręcenie biznesu, wtedy to było faktycznie te 3000 wystarczało, no to po prostu pożyczyłam od mamy, ale to nie było tak, że mama miała. Mama też musiała pożyczyć, był taki fundusz nauczycielski w szkole, więc pożyczyła w szkole.
No i tak to się zaczęło, ale faktycznie tak było.
A skąd pomysł na otworzenie własnego biznesu? Byłaś nauczycielką języka niemieckiego, byłaś też wykładowcą akademickim.
Wiesz co, to jest tak, że ja zawsze kochałam buty. To była gdzieś moja pasja, odkąd pamiętam, odziedziczona po mamie zresztą. No i faktem jest, że ja mam bardzo małą stopę i bardzo ciężko było mi kupić na siebie buty. Gdzieś jeżeli to w ogóle było możliwe, no to kupowałam buty w sklepach dla dzieci, albo gdzieś jak kiedyś się udało wyjechać za granicę, to było takie odległe właściwie czasu, na przykład nie wiem, do Berlina, jak jechałam na jakieś wycieczki klasowe, no to tam gdzieś kupowałam buty na siebie w swoim rozmiarze. No i kiedyś nadarzyła się po prostu taka okazja. Ja mieszkałam wtedy w Warszawie, z moim ówczesnym chłopakiem byliśmy na targach, na których zobaczyłam stoisko z angielskimi butami i wszędzie były moje buty w moim rozmiarze, 35. Ja jestem taką osobą raczej bardzo kontaktową, więc podeszłam do tego stoiska, zaczęłam rozmawiać z ludźmi, z którymi się potem zaprzyjaźniłam i właśnie im tłumaczyłam, że tak ciężko jest kupić buty na mnie i oni mają i czy mogą mi sprzedać. No i okazało się, że sprzedają te buty, oczywiście mogą to zrobić, ale po pierwsze są za granicą w Anglii, a po drugie sprzedają tylko hurtowo. No ale jakoś tak mi zaufali i wysłali mi właśnie hurtową ilość 12 sztuk. No i z czego tylko 3 pary były dla mnie ok, pasowały. Tak się zastanawiałam, co w ogóle ja mogę z tym zrobić, żeby sprzedać te buty, no bo nie miałam tych pieniędzy, żeby im oddać. No i taki kolega mi powiedział, że jest coś takiego jak Allegro, żebym spróbowała tam. No i musicie pamiętać, że to faktycznie było 16 lat temu, to akurat DeeZee w tej chwili obchodzi swoje urodziny lada dzień. I ja pracowałam w szkole, wtedy w liceum Fredry w Warszawie i miałam internet tylko od 23 do 1 w nocy, dwie godziny dziennie, więc tak czekałam sobie do tej 23, odpaliłam Allegro, zaczęłam czytać, jak to wszystko działa, potem przez następny tydzień szukałam aparatu, żeby kupić, uczyłam się, jak robić zdjęcia, no i z Pawłem zrobiliśmy te nasze pierwsze zdjęcia, były robione na moich nogach w ogóle. Wystawiliśmy te pierwsze buty, pierwszych 9 par, no i rano wstaję, minął cały dzień, znowu czekam do tej 23, patrzę, no nie ma tych butów. Co to się z nimi stało? Myślałam, że coś źle może wystawiłam. Ja patrzę, a w ciągu jednego dnia wszystko się sprzedało. Więc oddałam pieniądze tym Anglikom i mówię, no to dobra, dawajcie więcej. No i wysłali mi 36 par i też się sprzedało w jeden dzień i myślę, no chyba to jest dobry pomysł na biznes. No i tak się zaczęło.
A sama teraz projektujesz swoje buty?
Nie, my nie projektujemy butów, nie mamy projektantów, mamy kupców, mamy szefową właśnie Gosię Żurek, szefową kolekcji i ja przez szereg lat sama wybierałam buty, które są nadal sprzedawane, były i są sprzedawane w DeeZee, no i teraz mam wsparcie Gosi i jej teamu.
A z jakimi problemami na początku swojego biznesu się spotykałaś?
No, było strasznie dużo tego, tylko że ważne jest, że ja jakby tego nie traktuję jako problem tak naprawdę. To po prostu coś, co się wydarza i trzeba sobie z tym poradzić, bo staram się nie myśleć, że mamy jakiś problem, tylko że mamy jakąś sytuację, z której trzeba wybrnąć w miarę szybko i tak naprawdę w głowie sobie poukładać, żeby jakby nie stresować się tym, że ma się problemu. No ale tych sytuacji stresujących było sporo, właściwie na każdym kroku. Nie miałam czegoś takiego, że teraz sobie myślę, że to akurat to było coś takiego ważnego, z czym się musiałam zmierzyć. Na pewno kwestie finansowe były bardzo ważne, no bo no, tych pieniędzy za wiele nie było i to było może trochę problematyczne, ale to też wyglądało wtedy zupełnie inaczej niż teraz. No teraz nie ma w ogóle opcji, żeby za 3000 założyć sklep internetowy. Ja tak jak mówiłam, ja też jestem osobą kontaktową i miałam szczęście, że na swojej drodze spotykałam takich ludzi, którzy mi bardzo pomagali w różnych dziedzinach, i w zakupach, i gdzieś tam może też w finansach czasami, tak jak mama moja na przykład, czy siostra. Ale tak konkretnie, żebym miała powiedzieć, jakie to były sytuacje, które gdzieś tam mnie stresowało, ich nie było. Ja zawsze wiedziałam, że muszę przejść do przodu, także nawet nie wspominam, nie myślę w takich kategoriach, że gdzieś coś było problematyczne.
A w jakim czasie od założenia firmy pomyślałaś, że tak, to jest ten kierunek, w którym powinnam podążać?
Od razu. Także ja jakby nie miałam żadnych wątpliwości. Jedyne, co było takie dla mnie zastanawiające, to co zrobić, żeby nie stracić tego, co mam, bo ja zawsze marzyłam, żeby być wykładowcą. Że mam bardzo wielu wykładowców w rodzinie. Wujek, który mnie wspierał całe lata, z ciocią zresztą też, moja najbliższa rodzina, wujek jest wykładowcą na ASP i też zawsze mi mówił, pamiętaj, najważniejsze, żebyś miała stałe pobory, stałą pracę, to jest bardzo ważne. No i jeżeli masz to gdzieś ukształtowane w głowie i przez całe życie ktoś ci tak mówi, że ważne jest to, żeby mieć ten stały dochód, poza tym to było moje wielkie marzenie być wykładowcą, to miałam taki, tak stałam na rozdrożu, nie wiedziałam, co mam zrobić, bo nie chciałam zostawić też moich uczniów. To teraz tak wspominam jakby zupełnie inne życie, ale ja byłam wychowawcą klasy i maturalnej i miałam swoją ukochaną klasę z uczniami, niektórymi z tej klasy nadal utrzymuję kontakt. Wspaniali młodzi ludzie i teraz jak o nich myślę czasami, to mi się wydaje, że to w ogóle to jest inny świat. Ale naprawdę to było dla mnie ciężko, bardzo było ciężkie zostawić szkołę, bo to tak naprawdę żegnałam się z pewnymi marzeniami i to nie było łatwe, ale z drugiej strony od samego początku miałam takie bardzo mocne przeczucie, że to jest właśnie to, co powinnam robić. Ja w ogóle jestem tak bardzo odważną osobą, wydaje mi się, jeżeli chodzi o podejmowanie jakichś decyzji. Zawsze jest tak, że wolę coś zrobić szybko i potem żałować, że zrobiłam, niż myśleć długo, czy zrobić, czy nie zrobić, a potem gdzieś tam okazja mi przeminie gdzieś pod nosem. Także Nie, ani chwili się nie zastanawiałam. Ja po prostu od razu wiedziałam, że to jest to. W momencie, kiedy już zrobiłam te pierwsze zdjęcia, wystawiłam, to od razu myślałam, jak to będzie dalej.
Jakimi ty się zasadami w biznesie kierujesz? Tutaj już wspomniałaś o jednej takiej zasadzie. Czy coś jeszcze mogłabyś przytoczyć?
Na pewno intuicja. To jest dla mnie podstawa, ona mnie bardzo rzadko myli, szczególnie jeżeli chodzi o ludzi, na przykład, z którymi współpracuję, czy których zatrudniam. Ja wydaje mi się, że chyba raz w życiu się tylko pomyliłam. Tfu, tfu, oczywiście, na szczęście. I ta moja intuicja jest taka, że ja bardzo jej ufam i to jest dla mnie bardzo ważne. Tak jak mówiłam, jestem też odważna w tych swoich decyzjach. Jestem też na pewno konsekwentna, ale też na pewno popełniam błędy i też mam taki charakter, że nie za bardzo się nad tym zastanawiam. Po prostu zrobiłam błąd i trzeba go poprawić. Ja też nie brnę nigdy w taką sytuację, w której na przykład wiem, że coś robię źle i nie przyznam się do tego, bo nie wiem, może ucierpi moje ego. Wręcz przeciwnie. To jest tak, że jeżeli popełniam błąd to i widzę, że to jest nie ten kierunek, który powinien być, to szybko zmieniam. I w ogóle ja bardzo lubię zmiany, szczerze powiedziawszy. Uważam, że taka sytuacja, w której jest się konstans, i to ona nie jest dobra, przynajmniej dla mnie, ja się wtedy nudzę, bardzo się demotywuję, jeżeli nie mam co robić i mam takie poczucie, a dobra, to już 15. raz robię to samo, już wiem wszystko i takie sytuacje mnie bardzo, bardzo mnie nudzą i demotywują na pewno.
Czyli można powiedzieć, że Twoje takie zamiłowanie do zmiany przyczyniło się do tego, że oddałaś firmie CCC udziały w Twojej firmie?
No nie jest to takie proste chyba, bo do tego oddania udziałów ja się przygotowywałam bardzo długo, bo tacy potencjalni inwestorowie zgłaszali się do mnie od wielu lat. I jakoś to było trochę tak jak z szukaniem chyba odpowiedniego chłopaka czy męża. Mi zawsze coś nie pasowało. Naprawdę ja miałam wiele rozmów, tutaj oczywiście nie mogę podać nazw tych firm czy ludzi, z którymi rozmawiałam. Naprawdę spotkałam wspaniałych ludzi, świetnych prezesów firm, których naprawdę do tej pory bardzo szanuję i to są świetni ludzie. I rozmawialiśmy właśnie o tym, że może z nimi będziemy to DeeZee prowadzić dalej, ale zawsze coś gdzieś tam w tej mojej głowie się działo, że ten taki, a ten taki, a to nie za bardzo, a z tym się nie dogaduję, a tutaj też mi coś nie pasuje. Aż poznałam pana Miłka, no i to była tak zwana miłość od pierwszego wejrzenia. Naprawdę tak było. Ja po prostu od razu wiedziałam, że to jest to i tak jak wcześniej, to tak wydawało mi się, że to jeszcze nie jest ten dobry czas, bo nie spotkałam odpowiedniego inwestora. Ale po spotkaniu właśnie, no zresztą nie tylko z panem Miłkiem, bo tam były też inne osoby z zarządu CCC i Marcin Czyczerski, i Karol Półtorak. Po prostu, nie wiem, ja od razu wiedziałam, że to jest to. Nie miałam żadnych no, Po prostu wiedziałam, że to jest to.
CCC ma teraz 75% udziałów w Waszej firmie, czyli uważasz, że to była dobra decyzja.
Tak, najlepsza, jaką podjęłam.
A gdzie szuka się takich potencjalnych inwestorów?
No akurat w przypadku CCC to mogę powiedzieć, że oni znaleźli mnie, albo może nas. Jeżeli miałabym komuś radzić, jeżeli są firmy, które poszukują inwestorów, to na pewno powinni to zrobić w bardzo profesjonalny sposób, czyli zwrócić się do firmy, która się tym zajmie. To nie jest tak, że dzwonisz i szukasz i zastanawiasz się, jak to zrobić, tylko to naprawdę trzeba w bardzo profesjonalny sposób się zabrać i zainwestować w firmę, która się tym zajmie.
A dlaczego zdecydowałaś się właśnie na współpracę z CCC, skoro Twoja firma tak świetnie się rozwijała?
No bo miałam poczucie, że potrzebujemy wsparcia, dużego wsparcia finansowego i to był właściwie jeden najważniejszy punkt. Wiedziałam, że bank nam tyle nie da, a to też takie, że firma kiedyś musi zostać sprzedana. To tak przynajmniej jest takie moje poczucie, że jednak w większości przypadków to firma albo kogoś kupi, albo zostanie sprzedana i ja od zawsze raczej wiedziałam, że tak będzie, tylko nie wiedziałam, kiedy będzie ta odpowiednia chwila, ale wiedziałam, miałam plan, strategię rozwoju DeeZee i wiedziałam, że nie mamy finansów na to, żeby to się wydarzyło, to co gdzieś tam mi się w głowie poukładało.
Wasza firma współpracuje też z wieloma influencerami. Na przykład Karolina Pisarek jest twarzą Waszej firmy. Między innymi z nią mieliśmy też wywiad u nas na kanale. Czy jest to droga współpraca? Czy takie współprace z osobami ze świata show biznesu, z gwiazdami dużo Was kosztują?
No nie mogę podać sumy. Zależy tak naprawdę od tego, co dla każdej pewnie osoby to słowo drogo czy tanio, ono ma inny oddźwięk. Pewnie co inaczej ja odbieram, że coś jest drogie, a inaczej na przykład nasze klientki, prawda? No już dla mnie uważam, że ta współpraca jest droga, no, tak, na tyle to mogę ocenić. Natomiast Karolina jest wspaniałą osóbką, jest bardzo medialna, jest bardzo dobrym człowiekiem i uważam, że bardzo godnie reprezentuje DeeZee. No i można powiedzieć, że to jest dobrze zainwestowany pieniądz, ale nie jest to tanie.
Czyli uważasz, że współpraca właśnie z osobami, które mogą Was rozpromować, jeszcze bardziej skaluje Wasz biznes?
Tak, jak najbardziej. Bo od samego początku ja byłam zdania, że trzeba inwestować w influencerów. My jako DeeZee współpracowaliśmy praktycznie chyba z każdą możliwą influencerką w Polsce. Wiele lat temu zaczynaliśmy współpracę z Maffashion, z Jessicą Mercedes, gdy dziewczyny były jeszcze takie naprawdę średnio rozpoznawalne, to już wtedy praktycznie zawsze chodziły w DeeZee.
I ja wtedy już wiedziałam, że to jest to. To jakoś tak można powiedzieć, że miałam, powiedzmy, czuja, że wiedziałam, że musimy wejść w social media i że musimy zacząć współpracę z influencerkami i to się nigdy nie zmieniło.
I na tych social mediach królujecie, na Facebooku, na Instagramie.
Tak, jesteśmy absolutnie królami social media. Ja ogólnie w tym nie jestem skromna i lubię się chwalić, bo to jest naprawdę bardzo ciężka praca i droga, jaką przeszliśmy. Jako jedni z pierwszych w Polsce mieliśmy swoją stronę na Facebooku <clears throat> i na Instagramie. Też mieliśmy swoją historię ze Snapchatem i też bardzo szybko byliśmy jednymi z najlepszych w Polsce. W związku z tym ja po prostu lubię mówić, że jesteśmy królami social media w Polsce.
A co byś mogła polecić osobom, które chciałyby obrać podobną drogę do Twojej?
Trzeba być bardzo konsekwentnym, zdawać sobie sprawę z tego, że nigdy już się nie będzie miało czasu na odpoczynek. Trzeba wiedzieć, że bardzo dużo trzeba poświęcić i swojego życia prywatnego. I w ogóle kompromis to już teraz będzie taki jakby częścią życia i w pracy kompromis, i w rodzinie kompromis. Ale na pewno przede wszystkim trzeba być bardzo konsekwentnym w tym, co się robi. No jeżeli ma się marzenia, ma się swoje cele, to po prostu trzeba zrobić wszystko, żeby to osiągnąć, a czasami to wszystko to jest bardzo dużo.
A czy Ty czujesz się, Dominiko, kobietą sukcesu?
Tak, ja się czuję w 100% kobietą sukcesu i czuję się nią od bardzo dawna. Ale to jest chyba też tak, że takie rzeczy się wynosi, wydaje mi się, z domu. Ja miałam tak ogromne wsparcie moich rodziców i mojej kochanej siostry, że ja zawsze się cieszyłam z tych małych moich sukcesów, czy w szkole, czy na uczelni, a trzeba powiedzieć sobie wprost, ja studiowałam 10 lat, ciągle miałam poprawki i ciągle tych egzaminów nie mogłam zdać, bo ja naprawdę cały czas i pracowałam, i imprezowałam, więc to jest ważne w życiu, żeby utrzymać taki balans. To też dziewczynom staram się u nas mówić, że ja pracuję bardzo dużo, to chyba każdy o tym wie i naprawdę bardzo dużo, część mojego życia to stanowi praca, ale staram się też na przykład podróżować. No teraz to brzmi dziwnie w COVID-zie, ale nadal podróżuję w miarę możliwości, bo to jest coś, co kocham. Staram się w miarę możliwości spędzać dużo czasu z siostrą, to jest moja najlepsza przyjaciółka i pewnie najbardziej, oprócz tego, że oczywiście lubię spędzać czas ze swoją rodziną, tą najbliższą, czyli partnerem i córką, to staram się też znaleźć czas, żeby codziennie zadzwonić do mamy i to jest dla mnie też taki mały sukces, że jednak w tym całym młynie, jaki mamy, to znajduję czas dla siebie, na to, żeby iść na paznokcie, żeby poglądać film, ulubiony serial, których mam zresztą wiele i też często, też bardzo lubię czytać książki i ich czytam bardzo dużo. Także to są takie drobne, drobne rzeczy, na które mam czas i uważam, dla mnie to jest wielki sukces, że jakoś potrafię pogodzić To, że jestem prezesem dużej firmy, dobrze prosperującej, to, że jestem mamą od 9 lat, to, że jestem partnerką, to, że patrzę się do lustra i sobie myślę, a dobra, super dzisiaj wyglądasz i także też mam czas na to, żeby o siebie zadbać. Także to są takie drobne, drobne sukcesy, które dodane jeden do drugiego po prostu dają mi takie poczucie ogromnego spełnienia w życiu. Mam oczywiście jeszcze swoje marzenia, do których gdzieś tam staram się dążyć oczywiście cały czas, bo tak jak zawsze lubię mówić, ja po prostu marzę, żeby DeeZee była marką globalną i rozpoznawalną nie tylko w Polsce. I to już pierwsze kroki poczyniliśmy, weszliśmy na kilka nowych rynków. Po prostu wiem, że to się wydarzy. Ja zawsze miałam takie przeczucie i po prostu jestem coraz bliżej tego takiego spełnienia, że to jest to, o czym zawsze marzyłam, ale na pewno nie jest jeszcze to koniec mojej drogi.
Jesteście na 6 marketplace'ach, z tego co wiem, prawda?
Na rynkach, tak, na 6 rynkach. Jesteśmy w Polsce, jesteśmy na Ukrainie, na Węgrzech, w Rumunii, Słowacji, Czechach. Tyle chyba.
Czyli plany na najbliższą przyszłość są jakie? Ekspansja na kolejne rynki?
Tak, tak. No w tej chwili jesteśmy w takim momencie w firmie, że rozwijamy program sapowski, który jakby zajmuje nam, naszemu działowi rozwoju IT 100% czasu. Taki planowany termin, deadline to jest 1 sierpnia i w momencie, kiedy ten projekt zostanie zakończony, to wchodzimy na kolejnych od razu 6 rynków, cały czas europejskich. I mamy jeszcze dużo, dużo więcej do rozplanowania, ale na razie to te 6 tylko albo aż, to zależy. Zależy, czy widzi się szklankę w połowie pełną, czy pustą.
Jeżeli chcesz dostawać informacje o nowych filmach, kliknij subskrybuj, a następnie dzwoneczek. To pozwoli nam zwiększyć zasięgi, a jeśli spodoba Ci się film, to liczymy na lajka i komentarz pod rozmową.